Jeżeli mówimy o prawidłowym odżywieniu pacjenta, to powinniśmy pamiętać o kilku aspektach, ale dwa z nich są najważniejsze. Po pierwsze, zbilansowana dieta, odpowiednio zaopatrzona kalorycznie i y, bogata w te wszystkie składniki, które są dla pacjenta istotne. Y, tak jak mówiłam, tłuszcze, białka, wodorowęglany, witaminy, ale również bardzo ważne jest to, żeby ta dieta była w odpowiednich przerwach, interwałach czasowych przyjmowana. Bardzo często pacjenci, nawet chorzy z niewydolnością serca, twierdzą, że nie mają czasu, nie potrafią tego dobrze zorganizować i spożywają dwa, czasami trzy razy dziennie posiłek. To nie jest prawidłowe i nawet jeżeli będziemy mieli bardzo dobrze zbilansowaną dietę, czyli pacjent przyjmie odpowiednią ilość kalorii, a będzie to źle rozkładał, to również nie będzie dobrze. Więc pamiętajmy o tym, żebyśmy jedli w odpowiednich pięć razy posiłek w ciągu dnia, odpowiednio rozłożony, nie za późno i bardzo dobrze zbilansowany. Czasami nam mogą w tym pomóc już gotowe, przygotowane diety. Ja nie mówię o dietach pudełkowych, bo to nie o to chodzi, ale chodzi o dobrze przygotowane diety czy też produkty medyczne, które możemy dostać i które mogą wesprzeć pacjentów z niewydolnością serca.